Witam.
Witam Pana serdecznie. To co, pokaże mi Pan, co tutaj się udało nam stworzyć?
No to zapraszam, cośmy tu wspólnie wymyślili.
To się przejdźmy. Stwor- Dobrze.
Wy jako sprzedawca bardzo, bardzo fajnych płyt, które to są nowością.
Tak. I...
Zainspirowało mnie to w paru budynkach, choć miałem problem z znalezieniem yy, jakiejś inspiracji. Więc inspirowało mnie też, yy, nie lubię drzewa z betonem łączenia, jak inni.
Rozumiem.
Tu chciałem taką surową rzeczywistość, trochę białego, resztę tych właśnie płyt.
A ten kolor, który Pan tutaj wybrał, to jest ten laskowi. Dlaczego akurat ta kolorystyka?
No bo to już tak jak tego... Dzisiaj jest najpopularniejszy ten laskowi, czyli siedemdziesiąt szesnaście antracyty. Wszystko się na ten kolor biały i antracyt bardzo ładnie komponuje, więc... No i oprócz tego mam wykończenia, dach i te w graficie, więc zdecydowałem się właśnie na ten kolor. Od tyłu obramóweczki podkreślające okna i nic więcej.
To był Pana pomysł, jeżeli chodzi o te bramówki wokół okien?
E, tak, tak, to był mój pomysł, żeby już nie dużo tego nie masakrować, jak to mówiąc, i nie kleić, więc delikatniutkie tylko.
Dobrze. To może w takim razie przejdźmy się tutaj do tej strefy wypoczynku, którą tutaj ma Pan taką urokliwą stworzoną. I jeszcze zadam Panu kilka pytań. Spotkałem się tutaj z Panem Andrzejem, który jest naszym inwestorem, zadowolonym klientem, który kupił u nas panele kwarcowe służące do wykonywania dekoracji elewacji. Jest to tutaj użyty kolor laskowi i kolor Perisa. Te panele kwarcowe umożliwiły Panu Andrzejowi zaprojektowanie elewacji według jego własnego pomysłu. Oprócz tego mamy tutaj kolor biały tynku silikonowego, który stanowi taką idealną kompozycję i zestawienie kolorystyczne, oczywiście według Pana Andrzeja. Jeżeli Wam się takie zestawienie podoba, to podzielcie się z tym w komentarzach pod tym filmem. I oczywiście zapraszamy na naszą stronę internetową S B S Krosno, gdzie możecie coś więcej dowiedzieć się na temat tych paneli kwarcowych w zakładce produkty. Panie Andrzeju, ile wykonawcy kładli tą elewację, jeżeli chodzi o panele kwarcowe?
No, zeszło im około pięciu dni, bo kleili we dwóch, a reszta robiła inne roboty, prawda? Ale bardzo sprawnie im to szło. Były wszystkie docinane oczywiście na wymiar.
A ilościowo to było sześćdziesiąt metrów kwadratowych tego laskowik, a dwadzieścia tego czarnego u dołu.
Jest Pan zadowolony z efektu wykonania tej elewacji?
Bardzo jestem zadowolony z efektu, z wykonania, z wykonawców, z materiałów, które zastosowałem, a w szczególności sam z siebie, dlatego że tak ładnie mi to wyszło.
My się też z tego powodu bardzo cieszymy, że jest Pan zadowolonym klientem i że zgodził się Pan tutaj dzisiaj z nami spotkać i nagrać ten materiał, który tak naprawdę ma pomóc też klientom podobnym jak Panu w dokonaniu takiego sensownego wyboru.
Tak, na pewno kto do mnie zadzwoni i spyta się o poradę, na pewno nie omieszkam. Ja sto procent będę gwarantował za S B S i za te nowe panele, które tutaj są położone u mnie.
Panie Andrzeju, dziękuję serdecznie za rozmowę, za to, że mogliśmy się tutaj spotkać i porozmawiać na ten temat. No i co? Pozostaje nam zaprosić Was na naszą stronę internetową, gdzie się dowiecie więcej na temat tych paneli kwarcowych. No a Panu Andrzejowi tego, żeby ta elewacja jak najdłużej Panu służyła w takiej nienagannej formie, jak teraz jest właśnie położony ten panel kwarcowy. I do zobaczenia oby jeszcze raz przy jakichś innych ciekawych, nietuzinkowych inwestycjach i dekoracjach Pana obejścia czy też elewacji.
Ja też bardzo dziękuję za to spotkanie i na pewno proszę do S B S-a sobie zadzwonić i pytać o panele. Ja polecam w stu procentach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.